Witam, tutaj jest Stomolko, a dzisiejszym filmem miał być film z Titanica, ale zorientowałem się, że nie mam na to czasu, więc postawiłem na recenzję, którą już długo chciałem zrobić. Plutone, albo Pluton, nie jestem pewny, preferuję Plutone, to Gundam ze serii 00, a konkretnie z mangi 00P. Jest drugą generacją Gundamów, czyli czwórką Gundamów po Gundamie Zero i był prototypem dla Nadli. Jak wszystkie Gundamy z tego uniwersum, należał do Celestial Beings i był pilotowany według wiki przez kilka osób, ale taką podstawową pilotką Plutone była chyba Chal Acoustica. Sam model pochodzi z 2020 roku i składa się z 10 wyprasek, w tym polikapy i beam sabery. Model ten wyszedł dużo później niż cała reszta high grade'ów z 00 i dzięki temu, że nie dzieli też z nimi żadnego elementu pancerza ani frame'u, wszystkie wypraski, poza beam saberami i polikapami, są zaprojektowane z myślą właśnie o nim. No i dzięki temu dostajemy naprawdę niesamowitą przyjemność z budowy w porównaniu do innych high grade'ów z 00. Nie mamy tutaj ani zbytnio wystających polikapów, ani torsów z dwóch elementów. Części przezroczyste są zielone, a nie bezbarwne, do tego jeszcze przejdę. No i mamy poprawną kolorystykę. Tak jak większość modeli z 00 mocno na naklejkach polega, tak Plutone ma ich naprawdę mało, a nawet trudno byłoby, aby ich nie miał. Te czerwone idą na te zgrubienia na początku Wi-Fi na Plutone i faktycznie tak małych elementów w high grade'zie nie dostalibyśmy w osobnych częściach. Poza nimi jest kilka elementów, które są białe zamiast być w kolorze frame'u, ale mogę przymknąć na to oko, chociażby dlatego, że są to powierzchnie proste do pomalowania. I tym bardziej, że są miejsca, w których Bandai się postarało, jak na przykład tylny Skirt Armor, który ma wypełnienie w kolorze frame'u od przodu figurki. Cudowna rzecz, która zdarza się mega rzadko. Podobny motyw jest też w pancerzach wewnątrz ramion, nawet wewnątrz naramienników, czy powiedzmy wewnątrz bocznych skirt armorów. No i będąc w temacie skirt armorów, kable GN. Uwielbiam te kable i to, jak Plutone ma je ułożone. I są to kable kilka półek lepsze od tych w niedawno recenzowanej przeze mnie High Grade Exi. Są z trochę innego materiału, przez co wydają mi się lepsze w dotyku, mniej podatne na zerwanie i mają naprawdę ładny matowy odcień. No i, co najważniejsze, nie mają linii odlewu przez całą swoją długość. Nawet od boku prawie jej nie widać. Dokładnie tak powinno to wyglądać już w High Grade Exi. Omawianie Plutone rozpocznę od tego, że jest to prawdopodobnie mój szósty ulubiony design z Gundama w całym multiversum. I jest to z drobnymi zmianami od momentu, w którym zobaczyłem go po raz pierwszy, czyli tam chyba okolice, kiedy on wychodził, ten 2020 rok, i w dużej mierze było to spowodowane właśnie tymi kablami GN na plecach, których design mi się strasznie podoba, a szczególnie podłączenie się tych naramienników do Skirt Armora, naprawdę moim zdaniem wygląda to bardzo świetnie i zostało to też świetnie oddane w wersji plastikowej, bo tak jak mówiłem, te kable są o wiele lepszej jakości niż te, które mieliśmy w HG Exi, ale też same detale na tych elementach, choćby właśnie tutaj na tym tylnym Skirt Armorze, jest ich naprawdę pełno. Tak samo na silniku GN, Na naramiennikach, na przedramionach, na łydkach, nawet tutaj trochę na przyniskich armorach, chociaż tutaj faktycznie jest ich trochę mniej. Bardzo ładnie wydetalowany też jest tors. Mniej tutaj jest takich wyrytych detali, jeśli chodzi o panel lining, ale o wiele więcej zabawy różnymi kształtami. Dość też nietypowym jak na Double O. Sam tors kojarzy mi się trochę z G40. No i teraz wracając do głowy, tak jak mówiłem, mamy te dwa elementy, które są niepoprawnego koloru. One powinny być czerwone. I samo to w sobie nie wygląda w sumie aż tak źle. Nie wybije się to aż tak bardzo. Oczywiście głowa wygląda lepiej, kiedy te czerwone elementy są na swoim miejscu, ale teraz to nie wygląda też aż tak źle. Gorzej wyglądają te oczy, które są całe w czerwonym plastiku. Nie mamy tutaj ani czarnego na tą otoczkę wokół oka, ani zielonego na oczy. To jest pewien drobny minus tego modelu, ale nie jest to też nic takiego strasznie złego. Moim zdaniem, mimo że mi dłonie strasznie latają, to uważam, że malowanie oczu jest akurat bardzo łatwe. I też bardzo się cieszę, że te niebieskie elementy, które jeśli dobrze pamiętam, to jest to jeden element, który przechodzi przez całą głowę i jest jakby rdzeniem całej głowy, że właśnie on jest poprawnego koloru, ponieważ jest to taki element, którego dałbym sobie nogę uciąć, że gdyby Plutone wyszedł w czasach całej reszty high grade'ów z Double O, to te elementy byłyby po prostu białe. Że nie byłoby tutaj żadnego rozdzielenia kolorystycznego i może co najwyżej dostalibyśmy tutaj naklejkę. A tak Bandai się tutaj nawet postarało, więc bardzo fajnie. Z tego co mówiłem, że brakuje paru elementów w kolorze frame'u, to jest choćby ten otwór tutaj i jego otoczka, tak samo tutaj ten element na kolanie, jeśli dobrze pamiętam, to te i te elementy, więc jakby powiedzmy, że troszeczkę tego jest, ale też jednocześnie nie jest to nic strasznego. Co jest tym bardziej fajne, że całe naramienniki są bardzo dobrze zrobione, w takich kolorach, jakie właśnie powinny być, łącznie z wnętrzem, co naprawdę jest bardzo fajne. Co jest tym fajniejsze, że bardzo podobne naramienniki ma Nadli, a wersja high-grade'owa Nadli jest strasznie oklejona, jeśli chodzi o naramienniki. Czego mi jeszcze szkoda, to jest tego, że nie mamy absolutnie żadnego rozdzielenia kolorystycznego na silniku. Tutaj mamy ten taki design silnika bardziej otwarty, z tymi spiczastymi elementami. Z tego co widziałem na wiki, to lorowo jest taka różnica, że taki design silnika sprawia, że ma on lepsze osiągi, ale jednocześnie jest on bardziej niestabilny niż taka forma w pełni obła, jak na przykład mają Exia. Mi się też osobiście ten design o wiele bardziej podoba, tylko no tak jak mówię, szkoda, że nie mamy tutaj żadnego zielonego koloru na te miejsca. One są chyba nawet lorowo zielone, a jeśli nie, to czarne. Jest to też takie miejsce, gdzie jakby dałoby się dać jeszcze jeden dodatkowy element, albo w kolorze czarnym, albo w kolorze frame'u, albo w przejrzystym zielonym, ponieważ uważam, że jest tutaj na to miejsce, aby to zrobić i nawet pasowałoby to w high grade'zie.
I co do przejrzystego zielonego plastiku, to mamy go na tym modelu, co ledwo widać, ponieważ kokpit, który jest tutaj, nie jest czarny, a jest właśnie wykonany w przejrzystym, bardzo ciemnym, zielonym plastiku. Tutaj, jak odbije lekko światło, to widać to, że jest to zielone. I właśnie pod ten kokpit idzie ta naklejka numer 5, która jest szara. Prawdopodobnie odbije ona lepiej światło z kokpitu, ale ja zapewne jej nie użyję, tylko dam jakąś chromową farbę, żeby jeszcze lepiej to światło stamtąd odbijać, bo jest to bardzo ciemny plastik. Prawdopodobnie spowodowany tym, że ten element po prostu jest gruby, ponieważ mamy jeszcze jeden element w tym plastiku, który już dość wyraźnie jest zielony. Ogólnie, jak sami widzicie, bardzo ładnie wydetalowany, bardzo ładny Gundam. Oto wszystko to dostajemy wraz z Gundam Plutone w zestawie, czyli dość standardowe wyposażenie Gundama z lekkim twistem. I na początek rozpocznę od dodatkowych dłoni. W zestawie dostajemy te otwarte pięści do trzymania broni oraz te otwarte dłonie. Fajnie, że dostajemy cokolwiek. W Double O zdarzało się, że dostawaliśmy lewą otwartą dłoń, ale tutaj dostajemy obie, tak więc bardzo fajnie. I teraz przechodząc do reszty rzeczy, rozpocznę od tej, która jest w tym modelu, powiedzmy, że największym zaskoczeniem. I jest to ta tarcza. I nie chodzi mi w tym zaskoczeniu o jej design, ponieważ jest to dość typowy design, jeśli chodzi o Gundama Double O. Jest to tarcza dość cienka, więc o małych faktycznie możliwościach broniących, aczkolwiek sam Plutone ma technologię, która go też chroni, więc tarcza jest bardziej jako taki dodatek, ale wciąż. Oprócz tego, że jest cienka, to jest też dość ładna, to trzeba przyznać, ale to, co jest w niej takiego bardzo pozytywnego, to jest jej rozdzielenie kolorystyczne, ponieważ nie mamy tutaj w tym momencie ani jednej naklejki, ani nigdzie niczego nie ruszałem farbą. Wszystko jest tak, jak było prosto z pudełka. I sobie pomyślicie, no dobra, okej, poprawnego koloru tarcza, co z tego? Otóż to, że oto tarcza, którą dostaje się wraz z Nadli, też high grade'owa, jak widzicie, bardzo podobna. I tutaj cały ten czerwony element to jest naklejka. Paskudna naklejka, która nakleja się na kilka powierzchni. Bardzo widać, że to jest naklejka, a no out of box cała ta tarcza jest biała, a tutaj już mamy całą tarczę pewnego koloru. Jest to coś, co można powiedzieć, że mogliśmy się spodziewać w high grade w obecnych czasach, ale choćby pod tym względem warto takie porównanie pokazać jako ewolucję, jaką Bandai przeszło technologicznie przez lata. No i teraz, aby tę tarczę doczepić, wystarczy wykorzystać ten adapter do tarczy i to mocowanie tutaj, które też swoją drogą jest bardzo cienkie, co mi się bardzo podoba, ponieważ czasami tarcze mają bardzo długie te mocowania, które sprawiają, że bardzo się boję, że się połamią. Tutaj takiego zagrożenia w sumie nie ma i podłączy się to w to miejsce. I fakt, że jest w 100% poprawnego koloru, bardzo tej tarczy pomaga, jeśli chodzi o Łączenie się kolorystyczne z Plutonem. Już mniej taką super sprawą jest jego karabin. I tutaj właśnie bardziej super jest pod względem designowym, ponieważ jest to bardzo ładny karabin moim zdaniem. Zdaje oczywiście mój test wysokości co do długości. Ma bardzo fajną długą lufę, dość unikatowy dolny celownik i właśnie ten celownik jest tutaj tym, coś takiego niezbyt ciekawego. Bo jak widzicie, ten celownik ma ten element tutaj wystający. I to jest miejsce, w które daje się tą naklejkę na karabin. I tą naklejkę daje się tak naprzód, jak i właśnie na tą boczną krawędź. Co no wygląda źle, jak to się naklei. Ewidentnie jest to bardzo łatwe do odklejenia się i tutaj o wiele bardziej polecam ten element po prostu pomalować, aniżeli naklejać naklejkę. No więc moglibyśmy tutaj pokusić o ten element osobny, tym bardziej, że poza tym to są po prostu dwa kawałki plastiku. I teraz, aby podłączyć to do Plutone, to po prostu wsuwamy rękojeść pistoletu do jego dłoni, a następnie ten element wczepiamy tam, gdzie z drugiej strony tarcza i teraz mamy Plutone z jego głównym uzbrojeniem. Ale jeszcze mamy też uzbrojenie krótkodystansowe, czyli Beam Sabery. Dostajemy, tak jak powinniśmy dostawać w przypadku Exi, dwa Beam Sabery zwykłe i dwa Beam Daggery, czyli po prostu krótsze Beam Sabery. Aczkolwiek w tym przypadku to prawdopodobnie jest tak, że Plutone może sobie wybrać, czy jego Beam Saber wygeneruje się jako Beam Dagger czy Beam Saber, ponieważ rękojeści mamy tylko dwie. I są one bardzo fajnie schowane w kolanie. I jest to też coś, co powinien mieć Nadli w swoim high grade'zie, a tego nie ma. Jego kolana są wypełnione plastikiem, a tutaj mamy miejsce na Beam Saber, który też swoją drogą jakby wygląda, jakby miał łatwo wypaść, ale tak naprawdę to aby go wyciągnąć, należałoby zdjąć kolano, bo bez tego dość trudno będzie go wyciągnąć. Sam Beam Saber jest dość zwyczajny, nic super specjalnego, a kształt może nie jest super prosty, ale też nie ma tutaj nic takiego ciekawego do powiedzenia. I jak widzicie, mamy tutaj mocowanie na takie płaskie Beam Sabery, gdzie możemy wstawić właśnie ostrze i dać je na przykład do drugiej dłoni Plutona. I tak oto większość akcesoriów ma Plutone na sobie. I jeśli chodzi o pozostałe akcesorium, czyli oto, to już jest coś, co sprawia, że będziemy musieli powyciągać części. Ale najpierw, tak jak mówiłem, tutaj właśnie mamy element przeźroczystego zielonego plastiku i jest to kondensator od silnika GN, który powinien być tutaj z tyłu. Tutaj już mogę w sumie powiedzieć, że to jest element, aby zrobić Core Fightera do tego Gundama, ponieważ tak, jest to Gundam z Double O, który posiada Core Fightera. Tylko żeby go zrobić, to musimy sobie wziąć Plutona, wyciągnąć jego kokpit oraz wyciągnąć cały silnik wraz z tymi skrzydełkami.
I tak właśnie dlatego te skrzydełka tutaj w ogóle są. Skrzydełka tutaj prostujemy, doczepiamy z tyłu tego Core Fightera i z przodu wczepiamy kokpit, rozkładamy skrzydełka i mamy Core Fightera Plutona, który osobiście mi się bardzo podoba i też nie przeszkadza mi to, że mamy tutaj wymienną część, ponieważ no coś takiego byłoby ciężko zrobić w high grade'zie, tym bardziej, że mamy te żółte wystające elementy, które tak sobie po prostu wystają z tego niebieskiego plastiku, natomiast w Plutona mamy te elementy wystające z żółtego plastiku, więc no tutaj transformacja byłaby dość ciężka i ani trochę nie przeszkadza mi to, że mamy ją zrobioną w taki sposób. Tym bardziej, że ten samolocik wygląda po prostu bardzo ładnie. Tylko właśnie at this point wolałbym, abyśmy mieli zupełnie osobny samolocik od Plutona, ponieważ no w tym momencie niezbyt jest jak prezentować Plutona na półce z dziurą po kokpicie i bez silnika. I to też fajne, co pokazuje, że ten Gundam był stworzony w późniejszych latach. Mamy tutaj adapter do podstawek akcji, więc jeśli chcemy, możemy bardzo ładnie, bez żadnych kłopotów postawić Core Fightera na półce w pozie latającej. No i bez większego zaskoczenia, adapter do podstawki akcji mamy także w samym Plutone, tak więc jemu też bez problemu możemy dać pozę powietrzną. No i pozowalność. Głowa jest na standardowym polikapie z dwoma ball jointami, więc mamy ruch do przodu, do tyłu, obrót o 360 stopni, taki ruch w dół, taki w górę, przechyły na boki. W plecaku mamy pozowalność skrzydełek, którą pokazałem w przypadku Core Fightera. Mamy staw motylkowy, pozwalający nam tak wychylić rękę do przodu i jedynie tak na ball joincie do tyłu. Maksymalny wychył ręki mamy taki i nie jest to blokowane oczywiście przez te kable. Mamy ruch o 360 stopni, aczkolwiek no nie radziłbym go robić przez te właśnie kable, no ale możemy o 180 stopni obrócić rękę do przodu, a do tyłu o jakieś 90 stopni. Tak maksymalnie wychylić na bok. Mamy obrót w ramieniu i tutaj znów nie obracałbym o 360 stopni, ale mamy tak naprawdę praktycznie to 360 zagwarantowane mimo to. Kolejna super rzecz, podwójny staw łokciowy, który pozwala nam maksymalnie tak zgiąć przedramię. I co jest fajne, to jest to, że ten kabel trochę się ukrywa w tym elemencie, dzięki czemu nie utrudnia on tego pełnego zgięcia. Mamy ruch tutaj, który nie do końca wiem, po co w ogóle istnieje. Jedyne, co kojarzę o tym elemencie, to jest schemat pokazujący, jak działa specjalny rodzaj pancerza, który ma właśnie Plutone, ale jakby to po prostu pokazuje jego specjalny pancerz, aniżeli co robi ten ruch, no ale istnieje. Mamy też lekki ruch nadgarstka w przedramieniu, bardzo niewielki, ale tutaj istnieje.
No i dłoń na standardowym ball joincie, tutaj wielkiej filozofii nie ma. Jak sobie damy ręce do góry i maksymalnie odchylimy skrzydełka, no to mamy taki obrót torsu, coś ponad 90 stopni. Ruchy na boki, to jest coś, czego inne Gundamy z Double O nie mają. Nawet lekkie zgięcie do tyłu i do przodu. Boczny skirt armor jest na zawiasie, przedni również i tylni niestety jest nieruchomy. To jest już pewna wada tego modelu. I jeśli chodzi o ruchy nogi, to maksymalnie mamy taki ruch do przodu, jeśli damy sobie skirt armor pod nakolennik, a jak damy go na górę, to taki. I tutaj jak widzicie, ruch nogi nie jest ograniczony kablem. Kabel ma jeszcze minimalnie luzu, tylko bardziej z tym skirt armorem. Do tyłu taki, jest pełny szpagat. W nogach jest też dość typowy staw, który pozwala nam na ruchy jednej nogi do góry, drugiej do dołu, która przekrzywia ten element, jak teraz właśnie widać. W tym miejscu, mimo że na trochę nie wygląda, to mamy ruch obrotowy. Nawet byłby o 360 stopni, gdyby nie kabel. Podwójne kolano, znów super sprawa. Mamy ruch całej kostki do przodu i do tyłu na tym elemencie, który z jakiegoś powodu z przodu jest niestety pusty. Stopę całą mamy na ball joincie, dzięki czemu możemy ją lekko zginać na boki. Niestety nie koloruje to z szpagatem, jak i do przodu. Tak więc pozowalność Plutona jak na Double O to jest w ogóle wybitna. Natomiast jeśli chodzi o obecny standard, to jest bardzo dobra. Tym bardziej ma się co do niej pozytywne odczucia, że są te kable GN, które mogłyby teoretycznie dość mocno tą pozowalność ograniczać, ale tak naprawdę, jak wiedzieliście, to i tak da się bardzo dynamicznie tym Gundamem ruszać mimo nich. No i porównania, które rozpocznę od porównania z Gundamem, na którym Plutone jest wzorowany, czyli jakby którego jest kontynuacją, czyli Gundam Zero. Teraz Gundamem, który jest ewolucją Plutona, czyli Nadli. Inny Gundam drugiej generacji, czyli tej samej co Plutone i jedyny inny wydany, Astraja, bo akurat mam pod ręką HG Narrative, mój inny P-Bandai, którego też mam pod ręką, Onward, jeszcze inny P-Bandai, GM3 z Unicorna, Banan, no i porównanie z High Grade Calibarnem, Real Grade Unicornem, Master Grade Barapatosem i Perfect Grade Exią. I w ramach porównania z czymś nietypowym, porównanie z Beam Rifle PG Unicorna. Podsumowując, model Plutona to model z widoczną barierą czasową między nim a innymi high grade'ami z Double O. Mimo bycia tym nowszym jednak, designerzy widać, że starali się upodobnić go budową do innych modeli z Double O, jednocześnie nie ograniczając go w żadnym stopniu.
No, może poza pozowalnością stóp i soczewką na karabinie. Ale poza tym zestaw wybitny, który polecam absolutnie każdemu, szczególnie jak zbieracie unikatowe designy w multiversum Gundama. Dajemy oczywiście white baga, to nie podlega dyskusji. Dyskusji podlega jego cena, bo to P-Bandai. Ogólnie ja sobie dałem granicę, że nie ma szans, że wydam na niego więcej niż 250 zł, ale to i tak jest dużo. Bardzo dużo. I jeśli nie kochacie Plutona tak jak ja, to ja osobiście sugerowałbym się ceną obecnie dostępnego Black Plutona. Jest to kopia 1 do 1, tylko z innymi barwami. Wiem, bo go mam. Więc okolice 180 zł to spoko cena za ten model. Oczywiście, jak możecie go dorwać taniej, polecam to zrobić. Na sam koniec znów zapraszam na 12 spotkanie Neo Wrocławia, które odbędzie się w niedzielę za tydzień. No i znów zapraszam na Niucon, który coraz bardziej się zbliża. On odbywa się w sobotę i niedzielę 11 i 12 października. Po szczegóły zapraszam do linków w opisie. A póki co to komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie w górę, jeśli film się spodobał. Na razie.